W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku Jan Cieluch założył swój pierwszy zakład. osiemdziesiąt lat później tworzymy z pasją dla piękna, czerpiąc inspirację z naszej bogatej historii. Ciągłość doświadczeń oraz systematyczny rozwój pozwala Tobie cieszyć się naszymi produktami jak nigdy dotąd. Wysokiej jakości rama, produkowana zgodnie z normami I S O dziewięć tysięcy jeden oraz zestawy zawierające wszystkie niezbędne elementy dają radość budowy, niezmąconą troskami o kolejny element układanki. Gdy już skończysz, zapraszamy, abyś dołączył do nas nie tylko w Polsce, ale także na drogach Toskanii, Lazurowego Wybrzeża czy Florydy. Zakup zestawu to początek nowego etapu Twojego życia, przepełnionego pasją dla piękna i wolności. Do spotkania na drodze, Bartosz Cieluch.